Co wspólnego mają ze sobą kelnerzy, nauczyciele i rodzice? Przepowiadają przyszłość. I całkiem skutecznie. Jak? No więc przede wszystkim kelnerzy. Kelner doświadczony od samego początku, jak tylko zobaczy klienta w drzwiach, wie, jaka będzie wysokość napiwku. Po czym? Ano po tym, że sam tak zadziałał, żeby wysokość napiwku zgadzała się z jego oczekiwaniami. Bo jeżeli spodziewa się wysokiego napiwku, to będzie obsługiwał chętniej, to będzie bardziej zabiegał, to da lepsze miejsce, to szybciej przyniesie potrawę, to powie, że rybka dzisiaj nie, lepiej wołowina. Jeżeli zaś będzie oczekiwał małego napiwku, wówczas nie będzie ani tak ugrzeczniony, ani taki zabiegający dla swojego klienta o najlepsze miejsce czy najświeższą potrawę. W związku z tym jego napiwek rzeczywiście będzie odzwierciedlał jego zaangażowanie, które on sam zaprojektował. To się, moi drodzy, nazywa samospełniająca przepowiednia. Ona niesamowicie została udowodniona w przypadku zachowania nauczycieli. W pewnym eksperymencie, który dokładnie opisałam Wam w tekście, w linku załączonym do tego filmu. Koniecznie tam zajrzyjcie, bo jestem pewna, że każdy rodzic marzyłby o tym, żeby nazwisko jego dziecka znalazło się na liście, którą dostali nauczyciele w tym eksperymencie, a zaś nauczyciele no, dowiedzą się o sobie całkiem ciekawej rzeczy na podstawie tego eksperymentu. Natomiast rodzice, o rodzice, hmm, oni to fantastycznie projektują przyszłość. Ja rozumiem, że pani ma te swoje nowoczesne metody, ale po prostu niektórych to one nie dotyczą. Po prostu nasz Bartek taki jest i kropka, taki ma po prostu zły charakter i z tym się nie da nic zrobić. No jak mam ufać dzieciakowi, jak on dodatkowo jeszcze kłamie? No to po co mi wierzyć, że on jak obiecuje, że się poprawi? No się nie poprawi po prostu, bo to jest łobuz i, i, i kłamczuch, no. Wycieczka dwudniowa? Gdzie tam to w ogóle nie przejdzie? Przecież ona by nic nie jadła. Ona w domu to po prostu tylko danio i parówki, no po prostu tak wybrzydza, że nawet jej nie mogę u babci zostawić, bo po prostu z głodu umarła. Można przy nim spokojnie okno otwierać, nie wyfrunie, to nie orzeł. Nie, no żartuję oczywiście, no. Najważniejsze, że jest grzeczny, no Boże, nie każdy musi być Einsteinem. Jeżeli oczekuję, że moje dziecko będzie kłamać, to będę je ciągle pytała, czy na pewno mówi prawdę. Ciągle będę je podejrzewała. I ono albo w końcu dostosuje się do moich oczekiwań, albo po prostu machnie ręką na prawdę. Bo po co się przyznawać, skoro i tak wszyscy będą pewni, że ja nie mówię prawdy. Jeżeli będę oczekiwała, że moje dziecko nie będzie miało tam żadnych wyrafinowanych zainteresowań, ani nie będzie jakoś specjalnie wielkim intelektualistą, to nie będę, świadomie lub nie, nie będę poszukiwała dla niego ciekawych obszarów zainteresowań, nowych odkryć, może jakichś specjalnych miejsc, w których mogłoby się rozwinąć. Wówczas czego nowego ono może się o sobie dowiedzieć?
Jeżeli będę pewna, że moje dziecko potrafi jeść tylko danio i parówki, to ja będę mu serwowała tylko danio i parówki. Wówczas ono nie poprosi nagle o devolaja. Sorry. Jak to zmienić? To jest w ogóle idealny moment na zmianę, bo jest wrzesień. Przed nami cudowny rok szkolny, przedszkolny, gdzie wreszcie możemy zacząć inaczej. Tylko to wymaga zderzenia się z prawdą. Siądź sobie z kartką papieru, droga mamo, drogi tato, drogi nauczycielu, i zastanów się bardzo dobrze i bardzo szczerze, co ty tak naprawdę myślisz na temat tego dziecka, z którym masz kłopot. Co ty tak naprawdę o nim wiesz w swoim przekonaniu, że jakie ono jest, że czego ono nie potrafi, że czego na pewno nie można się po nim spodziewać. I teraz najtrudniejsze. Musisz to wywrócić na prawą stronę. Musisz napisać sobie przeciwieństwa tego wszystkiego i zacząć swoje, to dziecko albo tego ucznia traktować tak, jakby ono było właśnie takie. Dostrzegać każdy najdrobniejszy przejaw tego dobrego. Każdy podkreślić, z każdego się ucieszyć, każdego pogratulować. Wiesz dlaczego? Po pierwsze dlatego, że dziecko słysząc o sobie przyjemne rzeczy, będzie chciało powtarzać to, co mu tę przyjemność będzie sprawiało. A po drugie dlatego, że tylko idiota oczekuje zmian tam, gdzie nie wprowadza żadnych zmiennych. Jeśli w twoim zachowaniu, w twoim podejściu do dziecka nic się nie zmienia, no to sorry. Ja jestem pewna, że teraz wszystko się może zmienić. Ja jestem pewna, że każdy uczeń właśnie dostaje nową szansę, żeby zabłysnąć, że każde dziecko, co do którego dorośli są pewni, że jest niegrzeczne, niefajne, że kłamie, że wybrzydza, że marudzi, że ono jest jakieś takie gorsze niż inne i w ogóle szkoda, że nie mamy dziecka sąsiadów, że ma właśnie swoją szansę, którą dadzą mu dorośli, którzy wreszcie wszystko zrozumieli. Zajrzyjcie na mojego bloga, sprawdźcie chociaż ten jeden tekst o tym eksperymencie, bo naprawdę on wiele zmieni. Wierzcie mi. I życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku szkolnym. Ja jestem jednym z tych typów, które najwięcej przyrzeczeń składają sobie właśnie we wrześniu, a nie w styczniu. Więc trzymajcie za mnie kciuki i widzimy się następnym razem. Pa!